Siemanko wszystkim, mam na sprzedaż parę pilarek. Oczywiście wszystkie są Husqvarny, ale zacznijmy od tej Husqvarny. Wersja sto trzydzieści pięć Eastwork Made in Sweden. Zaraz zoomuję na tabliczkę. I otóż tutaj piszę Made in Sweden, żeby nie było. Pilarka ma smarowanie, odpala, do oddania trzysta złotych razem z prowadnicą i łańcuchem. Hamulec jest do zrobienia, ale on się załącza, ale nie da się go już wyłączyć. To już jest taka cena ostateczna. Yy, oczywiście odbiór osobisty, województwo pomorskie, okolice Stargardu Gdańskiego. Lecimy do następnej pilarki. Husqvarna trzysta czterdzieści. Yy, przejdźmy do rzeczy, które są do zrobienia, czyli hamulec, jest do zrobienia wyłącznik. Z takich rzeczy to tylko to. Yy, z nowych rzeczy to jest cylinder, tłok, kosz sprzęgłowy. W zestawie oczywiście zostaje ta prowadnica wraz z łańcuchem. Cena, jaka by mnie interesowała, to jest pięćset złotych, jaka ostateczną cenę to jest właśnie ta. Więcej nie zejdę, bo te piły naprawdę chodzą po duże pieniądze. Są jeszcze inne modele jak trzysta pięćdziesiąt. Też chodzą po ładnych pieniądzach, ale stan, no to tutaj wiele mówi do, do zażyczenia, tak? Więc cena jest adekwatna co do stanu. Yy, mamy ją niecałe sześć, może siedem, jak nie osiem też i lat. Więc yy, bardzo fajna pilarka, daje sobie radę w wałkach, yy, więc yy, naprawdę polecam. Przejdźmy do następnej yy, pilarki. Husqvarna pięćset pięćdziesiąt X P G. Jest ona sprawna, ma smarowanie. Ostatnio zostały wymienione takie części jak tłok, cylinder, yy, pompka paliwa. Jest tutaj jeszcze do zrobienia hamulec. Pozostało jeszcze do zrobienia yy, ogrzewane rączki, bo tu już komuś się zaczęło to palić, ale tu są kable. Yy, piła ma już elektroniczny gaźnik. Kto wie, ile takie yy, rzeczy kosztują, to naprawdę duże pieniążki. Yy, cena, jaka by mnie interesowała, to na pewno bym chciał tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych do negocjacji. Więc yy, jak coś, ktoś coś ma, przykładowo takie sztrucle, co teraz pokażę, coś takiego, jakby ktoś by miał, bądź silnik, bo takie rzeczy mnie interesują jedynie, lub całego, jakby ktoś by miał, bądź by miał ktoś silnik do Simsona, to bym był zainteresowany, byśmy mogli się po prostu dogadać, tak? Więc yy, jakby ktoś był zainteresowany, piszcie mi yy, na P V. Województwo oczywiście, jak mówiłem, pomorskie, jest okolice Stargardu Gdańskiego. Jak ktoś jest zainteresowany, piszcie, możemy się jakoś fajnie dogadać. Na razie.